A teraz, proszę Państwa, jest mi miło powitać pana Zenona Golbę z organizacji polsko-włoskiej w kolejnym felietonie Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Dobry wieczór, panie Zenonie.
Witam pięknie, dzień dobry, dobry wieczór. Tradycyjnie pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwości A M w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty po faktach poza Ameryką, korzystając z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, a tam dużo więcej. Pozdrawiam odległe kontynenty, Australię, Nową Zelandię, a także skupiska polonijne w Europie. Szanowni Państwo, ważne wydarzenia następują po sobie bardzo szybko i aż trudno zdecydować, które z nich powinny być najważniejsze. Naprawdę dzieje się bardzo dużo w Polsce, w Chicago i w Ameryce w ogóle. Z wydarzeń amerykańskich na szczególną uwagę zasługują wczorajsze amerykańskie prezydenckie prawybory. Wyborcy, zwolennicy demokratów i republikanów w dziesięciu i trzynastu stanach zdecydowali, kto według nich powinien być prezydentem Ameryki. Czy Ameryka powinna się bać Donalda Trumpa, albo inaczej, kto się boi Donalda Trumpa? Zaznaczę, że Trump wygrał w siedmiu stanach i dalej jest zdecydowanym faworytem na nominację z ramienia Partii Republikańskiej. Jeb Bush z rodziny prezydentów zrezygnował z dalszej walki o Biały Dom. Okazuje się, że nie pomogły miliony dolarów. Amerykanie mają dobrą pamięć, a starszy brat George szczególnie i niechlubnie zapisał się w pamięci. W trakcie kampanii i w debatach Donald Trump wielokrotnie atakował Jeba Busha, podnoszą, podnosząc kwestię jedenastego września i ostrzeżeń płynących z wywiadu, które zostały przekazane do administracji Busha, a następnie zignorowane. Przypomnę, że wybory prezydenckie w Ameryce odbędą się ósmego listopada dwa tysiące szesnastego roku. Prawybory w stanie Illinois odbędą się piętnastego marca. Mamy dwoje głównych kandydatów, to Donald Trump po stronie republikańskiej i Hillary Clinton ze strony demokratów. W obu przypadkach powinniśmy zadać sobie fundamentalne pytanie: co to oznacza dla Polski? Czym dla Polski jest wybór nowego prezydenta Ameryki? Nieskrywana sympatia wielu polskich polonijnych środowisk spogląda na Donalda Trumpa. Z czego to wynika? Polonia tradycyjnie ma poglądy raczej republikańskie, natomiast kierowanie swoich sympatii bez znajomości kandydata i jego programu prawdopodobnie wynika z niewiedzy na temat poglądów, które głosi on w temacie polityki zagranicznej i bezpieczeństwa Ameryki.
Co powinniśmy wiedzieć o Donaldzie Trumpie? A więc był potomkiem, jest potomkiem niemieckich imigrantów. Szanowni Państwo, zacząć należy od bardzo ważnej sprawy dotyczącej Ameryki i świata, że Donald Trump obiecał, że jeśli zostanie wybrany na prezydenta, to upubliczni obecnie strzeżone tajemnice na temat ataków z jedenastego września. Przemawiając w trakcie kampanii w Bluffton w South Carolina, Trump kontynuował swój atak na prezydenturę Busha, ponownie podnosząc kwestię ataku na World Trade Center właśnie jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. I powiedział, zaatakowaliśmy Irak, ale to nie oni zniszczyli World Trade Center, powiedział zgromadzonym. To nie Irakijczycy strącili wieżę World Trade Center, a my poszliśmy do Iraku, zdziesiątkowaliśmy kraj, a teraz przejmie go Iran i to ma być w porządku, kontynuował Trump pytająco. I dalej cytując, ale to nie Irakijczycy. Dowiesz się, kto naprawdę zburzył World Trade Center, ponieważ mają dokumenty, które są bardzo tajne. Może się okazać, że to byli Saudyjczycy. W porządku? Ale się to, tego dowiesz. Trump odniósł się do dwudziestu ośmiu stron oryginalnego dokumentu Wspólnej Komisji Śledczej Kongresu w sprawie jedenastego września, które zostały utajnione i ukryte przed oczami obywateli ze względu, cytuję, bezpieczeństwo narodowe. Mówi się to, dwadzieścia, że to dwadzieścia osiem stron. Przedstawia finansowanie domniemanych porywaczy na terenie Stanów Zjednoczonych przez saudyjską rodzinę królewską. Przemawiając na konferencji prasowej w sprawie brakujących stron w dwa tysiące czternastym roku, kongresmen Thomas Massie lobował na rzecz odtajnienia dokumentów, twierdząc, że czytał i podważyły wszystko, co wiedział o tym zdarzeniu wcześniej. Na początku tygodnia Trump powtórzył zarzuty na temat jedenastego września, stwierdzając, cytuję, wiem, że C I A i różne inne agencje wiedziały, że coś złego się wydarzy i nic nie zrobiły w tej kwestii. Popełnili błąd. Szefowie C I A i różnych innych agencji nic nie mówili i to był duży problem, dodaje Trump. Komentarze Trumpa sprawiły, że establishment republikański i konserwatywnie gadające głowy określiły go mianem nieodpowiedzialnego i osoby dążącej do obnażania prawdy na temat ataków z jedenastego września. Wszystko, o czym mówię ja, pochodzi z kampanii wyborczych Trumpa, z jego przemówień. Czy, te, czy teraz rozumiecie, dlaczego o Trumpie mówią, że jest antysystemowy?
A w kampanii wyborczej jego wypowiedzi na temat polityki zagranicznej są ciekawe i dają bardzo dużo do myślenia. Donald Trump jest zwolennikiem ścisłej współpracy Ameryki i Rosji. Ze strony kontrowersyjnego i antysystemowego biznesmena polityka nigdy nie płynęły słowa krytyki w kierunku Putina. Natomiast wielokrotnie dało się usłyszeć słowa uznania i szczególnie dotyczące interwencji w Syrii. Zarówno Donald Trump, jak i Hillary Clinton swojego głównego wroga upatrują w Chinach oraz ISIS, a nie w Rosji. Taki przekaz prezentują oboje czołowi kandydaci na prezydenta Stanów Zjednoczonych w kontekście polityki zagranicznej i relacji z Federacją Rosyjską. Zastanawia ostatnia zmiana stanowiska pani Clinton, u której nastąpiła zmiana spojrzenia na Rosję. Krytyczne i niestety racjonalne uzasadnienie spojrzenia na Chiny nie jest dla nikogo zaskoczeniem, ponieważ Stany Zjednoczone są już tylko niewolnikiem swojego własnego długu. A poza tym sztuczne wyspy na Morzu Południowochińskim to wyraz chińskiej ekspansji w tym rejonie świata i Amerykanie intensyfikują swoją militarną obecność w tym regionie. Na wyspach stworzonych przez Chiny powstają lotniska, na których mogą lądować właściwie wszystkie typy chińskich wojskowych samolotów. Oprócz tego trwa pogłębianie torów wodnych, budowa portów głębokowodnych zdolnych do przyjmowania okrętów wojennych czy dużych statków. W jednym z wcześniejszych felietonów mówiłem o powstającym sporze na Morzu Południowochińskim. Wyrażałem też opinię o Rosji, że nie należy wpychać w objęcia chińskie, bo Chiny stają się niebezpieczne, a sojusz z Rosją i ewentualna współpraca militarna podnosi niebezpiecznie chińskie aspiracje. Nie od dziś już nam znana siła oddziaływania gospodarki chińskiej i to w ujęciu światowym. Donald Trump jest gorącym zwolennikiem współpracy gospodarczej i wojskowej Stanów Zjednoczonych z Rosją celem powstrzymania ambicji geopolitycznych Chin oraz, jak to określił, zwalczania terroryzmu na Bliskim Wschodzie. Rosyjskie media z uznaniem i wyraźną satysfakcją przyjmują zapowiedzi wspólnego działania w walce z terroryzmem. Powstaje zatem pytanie do Was, szanowni słuchacze, i rządzących w Polsce, jak należy traktować deklaracje ze strony prezydenta Baracka Obamy, skoro obaj kandydaci, oboje, Hillary Clinton i Donald Trump deklarują drastyczny zwrot w dotychczasowej polityce międzynarodowej. Pan Trump jest nowym kandydatem spoza układu politycznego, natomiast pani Hillary Clinton jest przecież byłą sekretarz stanu w rządzie prezydenta Obamy w pierwszej kadencji. Jakie to otwiera perspektywy przed Polską i Polakami, biorąc pod uwagę rozpoczęte już umowy w Monachium oraz wspólną rezolucję Rady Bezpieczeństwa w postaci zawieszenia broni w Syrii. Mówiłem też wcześniej w jednym z felietonów, że wszelkie pośpieszne deklaracje polityków z Polski odnośnie sytuacji w Syrii i sytuacji międzynarodowej są nieprzemyślane. Różnica między moim spojrzeniem a deklaracji polityków z Polski jest zasadnicza. Ja mówię w moim imieniu i kieruję się tylko i wyłącznie interesem Polski. Od dawna obserwujemy tendencje idące w kierunku zniesienia sankcji przeciw Rosji. Sankcje, które Rosji miały zaszkodzić, a nie zaszkodziły, natomiast, jak wspomniałem, wepchnęły Rosję w objęcia chińskie. Powtarzam, że sojusz rosyjski-chiński jest niebezpieczny dla Ameryki, a zatem deklaracje zbliżenia z Rosją obojga kandydatów na urząd prezydenta Ameryki będą kolejnym elementem zniesienia sankcji i nawiązania głębokiej współpracy wojskowej. Można dopowiedzieć, że to już się dzieje w tej chwili. Zmiana prezydenta będzie tylko uruchomieniem nowej fazy tego pivotu na wschód. Stany Zjednoczone ustami polityków nie kryją bowiem, iż zamierzają w większym stopniu skoncentrować się na Azji, pozostawiając kwestię bezpieczeństwa na Bliskim Wschodzie Rosji, pod warunkiem utrzymania nieograniczonego dostępu do ropy dla Stanów Zjednoczonych. Czy Ministerstwo Obrony Narodowej, Spraw Zagranicznych i politycy w Polsce o tym wiedzą? Może wiedzą, może nie, ale mało rozsądnie postępują. Podkreślę, że wśród wielu publikacji i opinii daje się zauważyć, że w interesie obu stron, czyli Rosji i Ameryki, nie leży ekonomiczna potęga Unii Europejskiej. Pytanie do Was, szanowni państwo, co to ponownie oznacza dla Polski? Idąc dalej, w przekroju wystąpień Donalda Trumpa jeszcze ciekawsze są wypowiedzi biznesmena polityka na temat Ukrainy. Stwierdził on wielokrotnie, że Ukraina jest problemem Europy, a nie Ameryki i kwestia Ukrainy powinna zostać rozwiązana, cytuję, załatwiona przez Rosję. Nie upłynęło zbyt wiele czasu, a Donald Trump znalazł się na ukraińskiej liście persona non grata i od razu określony jako agent Kremla.
Osoba Trumpa została umieszczona na liście ukraińskiej na dziewiątym miejscu najbardziej niebezpiecznych osób dla suwerenności i bezpieczeństwa państwa Ukrainy. Trump na pytanie w tym temacie zaśmiał się ironizująco, zresztą co Ukraina może mu zrobić. W kontekście polityki bezpieczeństwa w Europie Środkowo-Wschodniej chciałbym zacytować Donalda Trumpa, który powiedział, cytuję: Mamy kraje otaczające Ukrainę, nic nie robią, tylko wołają do nas, chodźcie tu, chodźcie tu głupki i obrońcie nas. Wiadomo, co miał na myśli, mówiąc poprzez kraje otaczające Ukrainę. Przecież nie chodziło bynajmniej o Białoruś czy Turcję. Pozostawiam wam to do przemyślenia. W swoich przemówieniach Trump wielokrotnie przywoływał, iż to właśnie Niemcy powinny głęboko angażować się w rozwiązanie konfliktu na Ukrainie. Donald Trump chwalił się swoim niemieckim pochodzeniem, ale jednocześnie krytycznie odnosi się do postawy Niemiec w niektórych obszarach, chociażby kwestii imigracyjnej. Analitycy i politycy mówią wprost, polityka kandydatów na prezydenta może oznaczać pewne układy z Rosją na rzecz głębokiego porozumienia gospodarczo-wojskowego skierowanego przeciwko Chinom oraz ISIS. Ameryka może odstąpić od wspierania Ukrainy czy Mołdawii. Bardzo trudno jest w takiej sytuacji określić, jaki byłby los Polski w ramach tego porozumienia. Czy przesądzony? To się okaże. Zdaniem niektórych polityków czy analityków padają jasne sygnały, że absolutnie w żadnym wypadku Amerykanie nie będą narażać swoich interesów w imię obrony Litwy, czy Ukrainy, czy Mołdawii, czy kogoś jeszcze. Polskie władze nie powinny lekceważyć sygnałów o zbliżeniu Ameryki i Rosji. Niezależnie czy wybory prezydenckie wygra Donald Trump czy Hillary Clinton, obie perspektywy są dla Polski negatywne. Mówiłem o tym wcześniej. W związku z powyższym politycy w Polsce powinni już teraz przygotować się na możliwą zmianę polityki bezpieczeństwa amerykańskiego w Europie Środkowo-Wschodniej. Nie wiem, z której centrali do Polski sygnały miałyby nadejść, ale jest pewne, że retorykę bezużytecznej pyskówki należy zmienić. W trakcie prezydentury Baracka Obamy usłyszeliśmy o polskich obozach zagłady, a kolejne szczyty i spotkania nie wniosły nic do bezpieczeństwa Polski, a może nawet znacząco je osłabiły. Proszę Państwa, to, o czym mówię, jest wielojęzycznym przeglądem agencyjnym. Sekretarz stanu John Kerry Ameryki w ubiegłym tygodniu, zwracając się do Kongresu U S A, jasno dał do zrozumienia, że, cytuję, w administracji prezydenta Obamy niektórzy mogą inaczej patrzeć na zagrożenia dla bezpieczeństwa narodowego. On sam Wystąpił w Kongresie Amerykańskim ze wsparciem dla Rosji. Czy politycy w Polsce o tym wiedzą? Czy dalej używają szabelki, oczywiście słownej? Faktem innym jest to, iż przewodni politycy amerykańscy są w pierwszej kolejności zainteresowani dobrem Ameryki i obywateli, a później dopiero ogólnym obrazem stosunków światowych wpływających na ich amerykański biznes. Zapytam wprost, co jeszcze musi się stać lub zostać pominięte, abyśmy wybudzili się z letargu? Przeglądając fora internetowe w Niemczech, Włoszech czy Francji, wyraźnie widać, że zwykli Polacy mają więcej rozsądku niżeli politycy z Polski. Czasem zadaję sobie pytanie, czy nie jest już za późno? Skoro umowy zostały już sfinalizowane kilka tygodni temu, a teraz trwa ich wprowadzanie w życie, które nabierze tempa pod koniec tego roku, to dlaczego wciąż jesteśmy tak ślepo wpatrzeni w Amerykę, Unię Europejską i NATO? Kto takie rzeczy politykom w Polsce wmawia? Pytam, kto? Podsumowując sytuację w Polski, oczywistym i prawdziwym zagrożeniem dla nas, dla Polski, jest ideologia germańska i ich pupili. To Niemcy, aby istnieć i wieść prym w regionie, muszą na każdym kroku neutralizować swojego największego i naturalnego przeciwnika, którym jest Polska, co też od ponad trzystu lat robią. Gdy Polska urośnie w siłę, państwo niemieckie proporcjonalnie traci na wartości. Kilka konkluzji z tego, co powiedziałem, które według mnie zasługują na uwagę. Dobre stosunki Ameryki i Rosji wykluczają wojnę, w tym atomową, na terenie obecnego państwa polskiego, a rola Niemiec w polityce amerykańskiej spada czy spadnie. Zmniejsza się również zagrożenie ze strony Niemiec dla Polski, bo zagrożenie rosyjskie na dzień dzisiejszy nie jest realne. Wiarygodność Trumpa polega na tym, że finansuje swoją kampanię z własnej kieszeni. Czy jednak interesy Trumpa pokrywają się z interesami przeciętnego Amerykanina i do jakiego stopnia? Na razie pozostaje to tajemnicą. Niemniej jednak z pewnością jest lepszym kandydatem niż Bush czy Clinton, bo być może byłby w stanie wyciągnąć Amerykę z grajdoła, w którym od dłuższego czasu się znajduje. Trump wielokrotnie powtarzał, że nie chcę waszych pieniędzy, chcę wasze głosy dla Ameryki. Szanowni Państwo, tyle znaczy Polska i Polonia, ile wy chcecie, aby znaczyła. Zorganizowane głosowanie w Ameryce jest bardzo ważne. Czy jesteście zainteresowani wyborami w ogóle, a szczególnie prawyborami piętnastego marca w stanie Illinois? Czy jesteście zainteresowani spotkaniem ogólnym z panem Donaldem Trump?
Po więcej informacji proszę dzwonić. Jeszcze jedna inna ważna informacja. Jak pamiętacie, szanowni państwo, wizyta prezydenta Andrzeja Dudy w, w Chinach rozbudziła nadzieję na zwiększenie współpracy między Polską a Chińską Republiką Ludową. To projekt nowego jedwabnego szlaku z uwzględnieniem Ukrainy przez Polskę. Tymczasem Ukraina proponuje Chińskiej Republice Ludowej budowę tego szlaku bez udziału Polski, z wyraźnym pominięciem polskich interesów geopolitycznych. Pozostawiam wam to do przemyślenia. Przypominam o YouTube i telefon siedem siedem trzy siedem siedem pięć cztery cztery zero zero siedem siedem trzy siedem siedem pięć cztery cztery zero zero. Dziękuję.